Latają dziewczyny za moją osobą, a ja taki głupi za tobą, za tobą. Kupują chłopaki łóżka pozłacane, a ja z tobą wolę po krzywach na sianie. Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy.
Dawaj Grzegorz do góry, chłopaki nagrywają, dawaj. Nie, no teraz pogoda dobra, nie ma dużego wiatru.
Co dajemy?
Nie, może lepiej.
Zobaczymy. Co?
Teraz można...
Albo grubo, albo wcale.
Tak, tak. Kurwa,
Chujowa trochę pogoda, bo wiatr wieje. Ale...
dobra, zaraz będziesz mówił, czekaj. Nagramy tu. Trzy, cztery.
Siemo, siemo widzowie, przyjechali do mnie ludzie. Siemo panowie, co tam u was? Dzisiaj po wszystkim, po kuracji dajemy gołębie w górę. Zobaczymy, co to się będzie kurde dziać. Albo grubo, albo wcale. Kocia, panowie, kocia, kocia, kocia.
Dawaj. Jazda z nimi. Na pewno cię?
To się nie mogło razem złączyć. Tamte wybindowali wysoko, a te nic.
Chodźcie, odejdziemy od gołębnika, to one wezmą.
Ja ten to
Weź go.
Kocia, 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 kocia.
On.
Słusznie.
Teraz, teraz Grzegorz dobrze po tej kuracji chodzą, dobrze.
Ale chodzą, no.
Nie, oni będą chodzić tu.
Po tej kuracji dobrze chodzą.
Grzesiu jak ma gołąbki, to luks.
Lepiej jak ostatnio.
Słusznie. Nie, duży wiatr, wiecie? Ja wam powiem, bo tak by jeszcze lepiej zapierdalały.
No wieje.
Ale niedługo przyjedziecie, zobaczycie, co się będzie dziać.
Dobrze, chodź.
Kurwa, to albo grubo, albo wcale.
Aby pogoda była, no nie? Aby pogoda była.
No, słusznie, słusznie.
Kurwa, ale się porozbiegały. Uuu. Zobacz, coś chyba nie tak.
Nie, to dobrze.
Co?
No zaraz się zbiorą, bo to tak...
Zaraz się zejdą.
Jak one pod wiatr nie mogą tu wrócić. Ty!
Zejdą się.
Gdzie?
Zejdą się, zaraz.
Kocia, konie po betonie.
Ej, one pod ten wiatr tu nie dadzą rady wrócić.
Wrócą, wrócą.
Poszli. <laughs> Już chuj.
Co?
Poszli. O kurde, nie dolecą. Ni chuja, Michałek. Nie, nie wrócą pod ten wiatr.
Niech lecą na pętkówek i już.
Wrócą do starej gołębi.
Słusznie! Albo grubo, albo wcale. Kaczora się nie pierdoli. Albo gramy, albo kurwa sprzedajemy.
O kurwa, tamten...
No, już tamtych to nie widać. Wody.
Ej.
O kurwa.
Nie jest dobrze.
Co? Kurwa, które mądre wrócą, które chujowe, niech idą w pizdu.
Kuzyn.
Słusznie.
Maciek tam chyba chce kupić od ciebie, tak?
Gdzie?
No to weźmie pewnie ją.
No on chce, jak on kurwa nic nie gada.
Gdzie? Gdzie? Jedziemy pierw do fryzjera, do twojej kuzynki.
Dobra.
Kuzyn. Kocia, kurwa, zobacz tam widzowie, jak tu samochód chodzi.
Ach, kurwa.
Michał, kocia.
Jedzie cała ekipa.
Słusznie. Witam, witam, kude widzowie.
Nie włączaj radia.
Weź, bo mnie ręce wyrwiesz zaraz, kurwa.
A, sorry, sorry, kuzyn. To czy to jest ten człowiek, co po drzewach skacze, kurwa, i...
Wracaj do mego świata, całuj mnie, całuj mnie znów.
Nie bój się.
Wracaj, wracaj do mego świata, bądź znowu ze mną tu. Wracaj, wracaj do mego świata, całuj mnie, całuj mnie znów.
Dzień z kaczorkiem.
Słusznie.
I co, Grzesiu?
Wszystko ogarnięte.
Kiedy się strzyżesz?
No zaraz.
Tak?
Czekamy czy co?
Spytałeś się, czy może czy nagrać i co?
No tylko... Tylko w razie czego to kobiety nie nagrywać swoje.
A, okej. No to...
Kurde, się chodzi wszędzie, bo ręka rękę myje.
Ja pierdolę.
Słusznie, widzowie.
Ta letnia noc zostawia wspomnienia. Ajajaj, ajajaj. Czekałem całą noc, czekałem cały dzień, czekałem cały rok, lecz nie ma, nie ma tu cię. Wracaj, wracaj do mego świata, bądź znowu ze mną tu.
Uśmiechnij się. Elegancko, kurde, panowie goście.
Ale chłopak teraz na piątce.
Słusznie.
No.
Dobra, leć.
Do widzenia.
Kocia.
Ale nie no, teraz to jesteś fresh.
Ismę go, baby.
Dzień z kaczorkiem na Podlasiu. Robimy wszystko, co kaczorek sobie zażyczy dzisiaj.
Ogień! Nie, o, tak będzie moja bryka chodzić. O, kocia. Michał, pokaż, jak na zarębach się bawię.
Kurwa, to ładnie kręci. Na trawie to będzie takie uberki.
A to
Ło, słusznie.
na trawie, na wsteczny kręciłem. Ważne, że...
Kocia, Michał, teraz, kurwie, pokaż.
Ważne, że do przodu jedzie. Ja
Nie, no to kurwa.
O, ja jebę to.
pierdolę, ty, było i ma, Grzesiu.
Au, au.
No.
Uuu. Siema, siema, widzowie. Jak się chce jeździć, trzeba tankować. Michał, otwieraj. Słusznie. Kocia.
Słusznie. Dajem. Ile, Michał?
Ile tam uważasz, no?
Cały ile? Stuwa, dwieście?
Gdzie? Cały to półtorej stówy, ale po co cały, człowieku?
Bo to jutro na złom idzie, to no.
Za siedem ty, już możesz do siedmiu i starczy.
Już, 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 już. Na, żeby na piwko było, Grzesiu.
Dobra, dobra, dobra.
Ach, przesa- i to właśnie o.
Już by było dziecko.
Już by było. siedem dwadzieścia osiem. Nie umiem wyjąć w porę.
Ale się popieści, to się zmieści. Ten stary dziadek zaczął gadać, kurwa, o tych babach, o tym wszystkim.
Jak ty, jak ty się strzygłeś?
No, żebyś był, to by były zajebiste, kurwa, fotki.
<laughs> Widzowie, to jest kurwa International Stars.
Dobre?
Gwiazda jakich mało, naprawdę.
Słusznie.
Idź tam z nim gadać.
Odejdź, trzeba go podleczyć.
Oj tak, oj tak, oj tak. Siema, siema.
No.
Cześć, majster.
Siema, majster.
Uuu, jak się nie rucha, to kurwa się dostaje brzucha.
O, człowiek. Tak to je, kurwa. Idę ręce umyję.
Siema. Co tam mój bite, kurwa, mi ze wsi chłopaki.
O, panie.
Siema Jaro, jak tam?
Siema, majster. Kurwa, majster, to czekaj, zaraz wezmę pani piwie. No, majster, masz tu w tym, będziesz miał do kurwa.
Już gratis.
Do gruza.
Co to za handel idzie?
Od zrytej ekipy.
Za te kurwa dwa i pół to już chuj, masz te kołpaki.
Słyszysz? Co to za handel idzie, Jaro?
Majster, człowiek wyprzedaje, żeby na piwo było, kurwa. Wiesz to.
I do chleba.
Od bęki te felgi czy nie?
Co?
Czego te felgi?
Posata.
Ty, jaki ładny tam ścig stoi.
Kurde, jaki ten Jarek dobry chłop.
Ty co, majster, takie kurwa słabe piwo przy niedzieli?
Matka trzydzieści złotych dała. Trzeba było zalać benzyny.
O kurwa.
Na kole to kurde uskrobałem u Michała, od chłopaków.
Ja pierdzielę.
Bieda! We wsi.
Bida, kurwa, majster.
Słusznie, majster.
Kurwa.
Masz, Jaruś, bo ja widzę, że ty źle wyglądasz.
No, Jarek.
Kurwa, majster, to czekaj, pójdę trochę obiadu zjem i zaraz wyjdę, bo...
Przestań pieprzyć głupoty ze
Uuu.
Mamuśka, mamuśka mielone zagotowała.
mną, no ze mną nie. Jarek. <laughs> Ja chciałam schabowym od Sabinki przywieźć.
Ojej, majster, ja pierdzielę.
Słusznie.
Dobra, majster, jeszcze jedno koło zostało, już macie komplet.
Ze mną by... Poszli konie po betonie. U nas jest tak, panowie, albo grubo, albo wcale. Kuźwa mać. Kocia.
Teraz to się jebnie tak z pięć minut w miejscu, żeby...
Michał.
Torba mocno.
Tak jak gołębie, kurwa.
Tak już wsteczny zginął, ale się znalazł.
Słusznie.
Jest, jest, fryzur, fryzurka fresh.
Хорошо, хорошо. Kola jest. I niedługo zapierdalamy.
No widzisz, Jarek, jak szybko zjadł.
Jarek, chyba chujowy był schabowy, co?
Rosół był, kurwa. Jarek rosół to nosem wciąga.
Ej, ej, a to jest tylko głębi moich?
Jedzie.
Nie, właśnie jest głębi. Jedziemy do jakiego sklepu coś do picia kupić, kurwa.
Z chuja mąki jak mój nieczynny?
O chuju, złoty. Bandytą ścignięty.
Ten duet mi się podoba, ten duet mi się podoba.
Słusznie. To ci chyba to ćba. La la la! To jest. Dobrze, że ja mały.
Masz majster piwko.
Patryk!
Masz Macław, kurwa.
Weź!
A ty, Macław, możesz w ogóle pić, kurwa?
No.
Dzisiaj...
Pamiętać, pić, pierdolić i tancować. Każda kobieta musi pofolgować.
Nie bardzo, no.
A ta kurwa, zaraz będzie się działo, kurwa.
Patrz się, co się robi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, dawaj, pokaż Grzesiu.
Poczekaj, poczekaj. Gdzie tu aparat jest, kurwa?
Ja pierdolę.
Maciek, nagrasz na dwa, kurde, czy nie?
Nie, weź wyjdź z tego. Czekaj, czekaj.
No?
Nagrasz, to tu już się nagrywa, ja sobie wytnę, kurde, trzymaj.
Łysy.
Kurwa, jak to chodzi.
O kurwa.
Patrz, patrz jak się kurwa... Ej!
Ja umiem jeszcze nagrywać. Jebana zapalniczka. Daj to zapalniczka nie.
Ja pierdzielę. Majster, to stoisz tak, jakbyś rozpęd brał, żeby przeskoczyć ten samochód.
Kurwa, ma ktoś ogień? Ja pier...
Zaraz jak przeskoczy.
O, dobra! Dawaj, Grzesiu.
Powiedz się kiedy.
Dawaj!
Zostało?
Ty, ale poszedłeś, ale tam tańczyłeś, kurwa!
Ej, ale jakie jaja? Tamte koło w ogóle się nie kręciło.
Ale poszedł. Widziałeś, jak tańczył?
Widziałem, majster.
Mogę ja przypalić gumę?
Oszaleli chłopy, kurwa.
Poszli konie po betonie, Jaro, jak nie my, to kto zryta ekipa?
Majster. O chłopie, majster, masz ty
Panowie!
Ty już, kurwa.
zdrowie i rozum.
Czekaj, Maciek, nagrało to się chociaż?
Eee,
No a nie?
Bo coś mnie tu, kurwa...
Ale dałeś czadu, Grzesiu.
Ojeju.
troszkę.
Kurwa.
Widzowie, w ogóle ocencie, jak wam się podobają nagrania z nowej lustrzanki.
Co to majster za jakiś kurwa
Znaczy się nie lustrzanka.
Ty, no ja...
Majster.
Lumix z AliExpress?
Jarek, ale tutaj dwa się, dwa się chodziły tutaj.
K T M-a bym za ten aparat kupił twojego, kurwa.
O chuju, o chuju, złoty.
Kurwa, nie chwal się, nie
Chodź ci pokażę, jakie on
Ludzie,
chwal.
nagrania robi. Patrz, patrz Grzesiu, pokaż się.
ludzie to mają.
No.
Ej, to nagraj, ja mu dam.
O panie, kurwa, lepiej widać w tym niż w rzeczywistości.
Cofnij! Ej, Maciek, daj trochę tu do tyłu.
No.
Dobra, ta. Ej, nagrywaj ta.
Kurwa, człowieka okulary powinien kupić.
O.
Ty, ale tu na dwa kopnął, kurwa. Bo ten na dach skoczył, to miał ciężko, kurwa.
Ty majster coś tam złoty
Ty.
Jeszcze? Nie, Maciej!
Ale poszedł, kurwa.
E, chujowo tam.
Ej, jakby, jakby przegub strzelił coś.
Nie, przestań.
Pójdź do domu się dobrać.
Ej, nie ma możliwości.
I będę dalej jeździć.
Stoimy.
Trochę ostygnę, ja to przyczepność złapię.
Ty! Ja to się nie dziwię, opona już łysawa.
Stoimy.
Słabo ciąg.
O chuj, chyba się zapał.
Słyszysz?
Nie, on musi trochę ostygnąć, to przyczepność
Po nas.
O Jezu.
złapie. Kurwa, naj,
Ciekawe, czy
Ja pierdolę, ale rajdę.
najgorsze co jest, to właśnie takie błoto.
pójdzie dym z tego, czy nie?
O, kurwa, zobacz.
Oj, ty człowieku, nawet nie zażygany.
No bo już nie ma oleju, to nie ma czym żygać. O kurwa, ale... Sam pojedzie.
Nie w tą stronę.
Do przodu dawaj, do tyłu. Dobra.
Nie, lepiej do przodu, bo do tyłu to już...
Dobra!
Ja pierdzielę. O kurwa, silnik stanął.
O kurwa, koniec.
O kurwa. Ja pierdzielę, majster. To to jest ogólnie fura dla ciebie, kurwa.
Kto tam dzwoni, kurwa?
Ki chuj to jakiś.
Nika trzeba zahaczyć, ten dach trzeba cię podliczyć. Za te kurwa ślady.
Ja to myślę, że to będzie najmniejsza szkoda, jaka dzisiaj...
No dawaj, Jarek, nie bądź się.
A co, że ja mam jechać samochodem?
Nie no, posiarku, bo to kurwa, to oni cienko to.
Co mu się, co, co, co ty kombinujesz?
Dawaj.
Że majster wódę mi podnosi.
Słusznie. Siadasz?
Siadaj, Maciej.
No nie? Znaczy nie, no to teraz to ja nie potrzebuję.
Tak, to siadaj.
Nie, no wsiądź i weźmiesz od niego GoPro też.
No dobra, poczekaj, poczekaj.
Słusznie.
Ja pierdzielę.
Kurwa, majster.
To do góry, do góry.
Ale oszołom w Sejaku.
Pierwsza fura.
Pierwszy raz w życiu Grzesiu chyba za kółkiem, co? Grzesiu, słyszysz?
Jedziemy do Nevady.
Do Nevady nas powieziesz?
Pierwszy raz chyba za kółkiem.
Siadaj.
Słusznie. Kurwa, jak maluch.
Pasy zapinaj. Pasy zapnij.
Pasy, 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 Grzesiu.
Słusznie.
Ja to się przypinam dwoma.
Maciek może weź naprawdę te GoPro od niego, bo tutaj na kierownicę tylko widzę, że jest obraz.
Czekaj, czekaj. No to nie będzie widać, to daj to.
Dawaj pasy tu.
Weź te GoPro, Macow, od niego. No jak Michałek z synkiem, zobaczcie go, obejmuje.
No.
A szkoda, że go na kolanka nie wziął.
Nieuczony, nieszkolony, ale zryty dobry pierdolony.
Powiedz.
Dobra, daj Maciek Kaczorka telefon.
Słuchaj, gdzie tu masz sprzęgło, powiedz? Czekaj, gdzie kurwa?
Czekaj, gdzie jest kaczorka telefon?
Gdzie sprzęgło jest?
Kaczor, daj telefon.
Tu jest gaz.
Daj telefon swój.
No, cicho, cicho chłopaki.
Tu jest gaz.
Czekaj, czekaj. Daj to, bo nie będzie słychać.
Kaczor, daj swój telefon.
No.
Daj mu telefon jeszcze, Patrykowi.
Patrykowi.
A ładowarkę masz moją?
Synek! Synek!
Tu jest tam wrzucona.
Słuchaj, synek!
Daj, niech on ładuje. Weź mu daj.
Synek!
No.
Gdzie jest gaz, powiedz?
Tu jest gaz.
Gdzie?
Hamulec?
Tu.
Dobrze, jak bieg teraz włączyć?
Tu sprzęgło.
Weź na sucho jedynkę wrzuć.
Na sucho to co to znaczy?
Pasuje, dwójkę. Sprzęgło i do dołu, do dołu. Nie, nie. I więcej ci biegów nie potrzeba, bo tu na trójce nie pojedzie, bo mokro jest.
Dobrze gada.
I prawo jazdy, jak tutaj odbędziesz kurs, to ci wydamy.
Odpal.
Wydamy ci prawko.
No.
Dzisiaj kaczorek, robimy kurs prawka.
Cicho.
Ej, Grzesiu, nagra... Ej, nagramy teraz jeszcze...
Sprzęgło tylko.
Siema. Kupiłem samochodzik. Piękny, ładny. Jedziemy na Newadkę, na dziewczynki zajebiste. Widzowie.
O,
Kurwa, panie! Kurwa, myślałem, że nie umie jeździć.
To jest całkiem spoko. Ale i...
Ja pierdzielę. Mata zdrowie, kurwa.
Fajny ten, fajny ten aparat, co?
No, majstra, mam nos zastrzelany, kurwa.
Kurwa, to nawet spółka.
Kurwa, to Grzesiek tak umie jeździć.
No, też nie wiedziałem.
Chłopie. To majster może kierować i
Nie no, on dobry jest kierowca.
Kurde, majster, ja to myślałem, że ty nie umiesz jeździć, tak szczerze mówiąc.
Ale się nauczy, to miał szkolenie.
Ja pierdzielę.
Ej, Grzesiu, teraz czas z górki trochę chyba.
Człowieku, to kurwa. Dobra, na razie starczy, widziałeś, mało silnik nie wybuchł.
<laughs> Jak to szło?
Albo grubo, albo wcale.
No kurwa, majster, powiem ci, na jakiś O S możesz wystartować już, kurde.
Majster.
Widzisz siebie w W R C tak ogólnie, Grzesiu?
Jakby mnie przyjęli, to zapierdalamy.
A zadowolony jesteś z zakupu?
Oj kurwa. Laleczka. Kurwa kocia.
Ale.
Za czterysta dwadzieścia osiem złotych?
O kurwa.
Cześć, jeszcze fotę ci trzeba zrobić jakąś ładną, kurwa, na to, z tą lalką.
Dziewczyny się oglądały, nowe Ferrari to kurwa.
Weź stań tu, rękę tak połóż fajnie. O coś takiego.
Kurde.
A i ci fotę zaraz zrobię.
Zaraz będą dzwonić, kurde, czy to prawdziwy?
Ciekawe czy, ciekawe, czy pierwsze się dupeczki odezwą, czy ci z Polsatu z chłopaki do wzięcia.
Ale...
Nieuczony, nieszkolony, ale chłopak zryty, dobry, pierdolony.
Wiesz, Jarek, że to jest pięćdziesiąt pojemności, bez prawka można jeździć?
Ta.
Tym pudełkiem?
O kurwa.
Ale luks, kocia!
Idzie, skurwy, jak ja bym do Andrzeja zajechał, powiedział, co ty kurwa kupisz?
Nieźle. Kurwa.
A ja bym powiedział, Mercedesem dawaj,
To ile to roboty, Grzesiu?
Kurwa, majster po pierwszej wypłacie, a mówię, że taka bieda w Polsce.
koć.
Od razu samochód!
Od razu, kurwa, kurwa.
Grzesiu, ty mi uciekasz cały czas, ja kurwa...
Daj to spokój.
Ty mi uciekasz z kadru cały czas.
Kocia, kocia.
Chuj, może ja się kiedy dorobię, majster, kurwa.
Ty, Jarek, nie ma sprawy, będziesz mi gołębnik czyścił, ja ci go sprezentuję za dwa lata.
O. Luks, majster. To trzymaj go tam dla mnie.
Kurde, u mnie jest słowo droższe od pieniędzy. Słusznie, widzowie.
Kurde, to się szanuje.
Chyba że to dźba. La, la, la.
Ale z was ogony, ja nie wiem, się będę śmiał pewnie z tego. O, człowieku. Chuj, i tak nic nie będę pamiętał, a na filmiku sobie obejrzę.
Jarek. Co tam, co tam Jarek u ciebie
Dobra, chłopaki.
U.
ogólnie?
Mhm.
Trzeba się...
Bo dawno nie jeździliśmy razem. Ja to w ogóle teraz żadnego motoru nie mam nawet, ani kłada, nic.
No, majster. O kurwa, trochę ci kurwa status społeczny spadł, patrzę.
Ostatni film był na kanale Zryty Moto ponad miesiąc temu.
Ja pierdzielę.
Kanał upada.
Ty, może u mojej mamy będzie kartofle zbierał, to się dorobi czegoś.
No, majster. Kaczor nam wszystkim robotę załatwi, nie ma ta, będzie tam mieli.
Nieuczony, nieszkolony, ale kaczora dobry pierdolony, co nie?
Kocia.
Majster, to ci trzeba przyznać, takiego jak ty to nie ma w całej Polsce drugiego.
Kuzyn.
Że jak? Jarek, kurwa, nie tędy droga, ogonie.
Ojej.
Prawdziwy film dokumentalny. Czekając na sobotę, tak?
Majster, gdzie jest sobota, kurwa?
Film dokumentalny Czekając na sobotę.
O, no, a, następną sobotę.
Nie no, na tą właśnie, że cały tydzień czekaliście, jest już sobota, o.
A. O, o kurde, maj.
W sobotę haru, haru, a w niedzielę w buch do baru. Kerneleczki buk, buk, buk i chłopaki poszli w pizdu.
Kurwa, majster, coś ty tyle kobiet teraz będziesz miał, że nie przebierzesz tego, ja pierdzielę.
Coś ty, ja to kurwa z małej wioski chłopak, niski kurde, e, niski jestem wzrostem, ale dużym sercem.
I duży w korzeniu.
Ha, ha, ha.
Kurde.
Sztywny w korzeniu się mówi, nieduży, tak?
Nieuczony, nieszkolony, ale zryty chłopak, dobry z Warszawy pierdolony.
Kocia Grzesiu.
O, mój duży w korzeniu jest.
Au, au.
O kurde.
Ach, Maciek, kurwa, nie.
Ty, ale powiem... <laughs> Ej, Grzesiu, ale powiem ci, że jestem w szoku, że bardzo dobrze ci poszła jazda.
No.
Ruszyłeś tak, że Jarek tu mówi, o kurwa, on mówi, że nie, nie umie jeździć, a jechał jakby całe życie jeździł.
Nie no, jak ty to pierwszy raz w życiu jeździłeś, majster, to ja się dziwię, że ty w O S-ach nie stanąłeś.
No chłopie, ile razy prawo jazdy robiłeś?
Drugi raz? Nie no, parę razy robiłem.
A on ani razu.
A on ani razu? Nie no, dziesięć razy robił i się nauczył.
Mają chłopak, mają chłopaki talent, kurwa.
<laughs>
Nie no.
Ale to skromny chłopak jest z Podlasia.
Ty, majster, serio, tak pierwszy raz ruszyłeś, to ci powiem, że kurwa. No nieźle.
No jak pierwszy raz? To, to już wypisane w papiery są, wszystko jest.
To już teraz te prawo jazdy możesz w poniedziałek odebrać.
On nas trochę, wiesz, trochę nas ściemiał, że jeździć nie umie.
Chyba. Ta. Kur.
No a myślisz, że te wszystkie te targi z gołębiami to jak, na piechotę się chodzi?
A no w sumie, kurde. No ta, bo w sumie majster zawsze jak ten, to nie widać kto kieruje. Kto tam może kierować? <laughs>
Kolega Michał.
Michał? O kurde.
Ojej.
Sisiorek, kurwa.
Ojej.
Dzwoń do tego bursuka.
Albo był.
Jedziemy? Tam się pokręcić?
Borsuk jest Amazon.
Gdzie? A co on tam robi?
Kurwa, to ci my nie dojedziemy tam chyba.
No jak nie jedzie?
No.
No idź ta, kurwa się krępuje ta.
Słuchaj, nie tędy kurwa droga.
Masz ty rozum? Masz ty rozum?
Ja kurwa jak zajeżdżam kurwa do szpitala, mówię dziewczynki, rozkładajcie nóżki, bo ja już kurwa wchodzę was.
A ty cwaniaku, kur...
A ty mówisz nieuczony, nieszkolony, ale kaczory dobry
Kurwa.
Dobry, dobry.
pierdolony.
Majster.
O,
No to przyjechaliśmy teraz do koleżki twojego.
słusznie.
Zobacz. Jest i wow.
Jest i kurwy. Ta remont.
Chodź!
Majster, nas wybucha z tego garażu zaraz.
Michał, być u ciebie kurwa w Rzymie, a papieża nie zobaczysz?
No kurwa.
Nic kurwa sprzętu kurde nie dać.
Ale olejem czuć, kurwa, tak.
No bo odpalony.
No.
Dopiero.
Michaś, kocia kurwa.
Ja pierdzielę.
Ale kurwa.
To już w tym roku, nie, w tym, w tym tygodniu już pojeżdżone, przepalony ten, swoje, swoje wyjeździ.
Ale kurwa miał...
Albo grubo, albo wcale.
Oj.
Nieuczony, nieszkolony, ale Jarek dobry pierdolony.
Ale... O.
Majster. Oj, synka.
Kaczorek, to co, jedziemy ci dupy szukać.
Tak to.
No jedzie, masz tu jakiś fajny?
No kurwa.
Majster za poszukiwaniem narzeczonej przyjechał.
Słuchaj, y, ja patrzę, ja patrzę, a tam kurwa w folderze inne wiadomość od Polsat Play. To chłopaki do wzięcia. Mówię, ja pierdolę.
Serio?
No i teraz będziemy negocjować.
Nara.
By chujowo wyglądało.
I oni zej, i to pidzi.
No jak przecież tak wszyscy robią.
Nie no, ten to się leczy na serce, to nie może.
Nie no, często ten.
Mo, nie może.
Po co niektórzy upierdalają na górze te?
Jak kuśka kurwa staje, to się jak nie może.
Majstrowi już kuśka staje.
Znaczy, on lubi, ale tyłem.
Gościa kurwa, gościa na...
On lubi, jak go się kurwa tyłem nagrywa.
Gościa nakręcili gościa i...
No, będzie ta palić gumę sojakiem, to olej wezmę.
Nie, tam już starczy, bo nie dojedziemy do domu.
Weź.
Ty, ja i tak, i tak nie dojedzie.
Dobra, ja mam kurde laweciarza.
To jedziemy.
Ty, fura zaraz stanie, a tam jeszcze pełny bak paliwa.
Chuj tam fura to skóra.
Majster, kurwa jeździ.
Jaki?
Spokojnie, Jarek, ja cię jeszcze do Warszawy zawiozę, jak zechcesz.
Macie, zapalimy i gdzieś można ten.
Kurwa, majster.
Podaj ogień.
No dobra,
Chcesz kaczorek?
Nie.
jakbyś mógł.
Nie. Nie.
Nie bój się, to on tak źle wygląda, ale jeszcze...
Jarek.
Kurwa.
Stara, ale jara. Słusznie.
No gdzie masz kaczorek? Mówiłeś, jakieś masz tu za Bugiem
Kurwa, jak się długo jara ta opona, co?
No jest.
dziewczynę, no kurwa.
No to...
Gdzie?
No jak nie odbiera.
To co, to jedziemy do niej czy nie? Cię niesie, kurde. To chłop jeździ po całej Polsce już.
Kurde, gdzie trzeba, ja wsiadam, się nie opowiadam i kocia.
Najpierw zbajeruje, a później nie przyjeżdża, kurwa, no obiecuje.
Bo my się, kurde, od najlepszych uczymy, co nie, kuzyn?
Tak jest,
Z tej samej klasy, nieuczone, nieszkolone, ale chłopaki, dobra, pierdolone.
Żółwik za to, że dwa lata na mnie poczekałeś.
O, jakie dwa? Jakie dwa? No jakie, no jakie dwa?
A ile?
Ale no jakie dwa?
No rok, no.
No to na chuj to kurwa wkurwi.
Ale dobry koleżka, rok poczekał.
Słusznie.
Kurwa, to są
Kurde, Michał, dobre byki, kurwa, wozi jak uspawalek, skurwysyn.
Kwiatka na kwiatek skaczą, kurwa. Kurde, ja to, ja to już mam tak, że normalnie
Już dzwoni. Dzwoni?
No.
widzę w tym, w, w tym wyświetlaczu lepiej niż w rzeczywistości.
Halo, halo.
Halo?
No, siema.
Co robisz?
Jestem na twoich stronach.
O, dzwoni na.
Co?
Na twoich stronach jestem.
Tetka dzwoni.
Tak?
No. No to zobacz. Jak nie wierzysz?
Odwiedzimy was.
Dawaj, dawaj, zapraszamy, dawaj.
Ja pierdzielę, kaczor, kurwa, kaczor dziewczynę
Pokaż tego wysokiego, pokaż.
O, tu, o, tutaj o, kamery. Kamerzysta, o, o, tutaj ten, ten największy człowiek z wioski.
O. Siema. O, właśnie Paweł dzwonił, że za pół godziny możecie wyjść.
No.
To my pewnie na Kosowie będziemy, to dawajcie na Kosów jak coś.
I to dwie są blondyny.
Na kosz. Sobie.
Na drifterkę dawaj, je.
Nie no, Kaczorek nas zaprasza do restauracji wszystkich.
No to, no to, no to na drifterkę albo gdzieś.
O, siema.
Ale bliżej, kurwa.
O.
A gdzie wy jesteś? A, ej, Ewelina, wy u ciebie? A gdzie wy u Eweliny?
No kurwa, wujek.
Daj chwilę ten telefon.
Proszę.
Ewelina, gdzie wy jesteście?
Ej, Grzesiu. No weź, ogonek.
Słyszysz?
Słyszysz?
Muka było.
Wy w, sta- w Sabniach?
Załatwiłeś jakieś dziewczyny.
Ogarnąłeś dwie.
No to się i dajcie znać, to
La, la, la!
Kurwa, zobaczyły Ferrari, to same piszą, kurwa.
podjedziemy gdzieś na Sabnie.
Majster nie nadąża odpisywać. Ja tak czułem, że tak będzie.
Pamiętaj, nieuczony, nieszkolony, ale chłopak z wioski dobry pierdolony.
A mu, ale ogólnie tak, mówię, że w Polsce bieda, a za pierwszą wypłatę pa jaka fura stoi, kurwa.
Dobra, to widzimy się na drifterce.
I to czerwona jest.
Czerwona szybka.
Po, podjadą na drifterkę.
Podjadą?
Dobra, to jedziemy.
Słusznie.
Ale za pół godziny dopiero, bo się
A gdzie na początek?
No to jedziemy coś zjeść.
ogarniamy. No to jedziemy na Kosów opierdolić.
Jedzie, bo mi się telefon...
Ładnie to wygląda.
Żegnamy i kurde widzowie. Szacunek od Kaczora.
To wszystko na dziś.
Szacunek ludzi ulicy.
Zakończyliśmy odcinek ucztą z ekipą.
Co dobre, szybko się kończy. Nakłady pieniężne wykorzystane w stu procentach.
Dokładnie. Ale sernik dopiero się zaczyna.
Ja powiem wam tak.
<laughs>
O. Zrobiliśmy tyle, na ile budżet nam pozwolił. <laughs> Tak. Na razie, widzowie, siema.
Że oszalał cały świat, że zwariował nagle świat.